No to dawaj.
Ej, sio! W opisie link do G dwa, gdzie z kodem plaga trzy procent zwrotu. No, widzisz?
To. Tak więc elo, elo! Dziś Scrap Mechanic, nasza ulubiona gra, gdzie budujemy różne rzeczy i rozwalamy i bawimy się świetnie, a ze mną jest Plax.
O nie.
Przywitaj się, panie Plax.
Że...
Patrzcie na niego, to jest Plax, który ma ochotę się bawić. Panie Plax, co dzisiaj będziemy robić, bo słyszałem, bo wpadliśmy ostatnio na nowy pomysł, który nigdy jeszcze, oryginalny nowy pomysł, który nigdy jeszcze nie był testowany, a będziemy testować wytrzymałość maszyn
O nie. No. Nigdy. Yy, kontra dwadzieścia rakiet.
kontra dwadzieścia rakiet. Tak to polega na tym. Au, au, au!
Wow!
Panie Plax.
Coś ty zrobił z rakietami!
Nic nie zrobiłem, przysięgam, zawsze to samo, a one mają, przyciągają się do mnie po prostu.
<laughs> No wiem, wiem.
Dobra, a jak będziemy sp- robić, żeby one jechały dokładnie do tego miejsca, gdzie jest pojazd, co nie?
E, generalnie te rakiety działają w taki sposób, że już ci tłumaczę. Otóż one działają tak, że po prostu e, namierzają najbliższego gracza.
A, czyli musimy wejść do danego, danego pojazdu, tak?
E, tak, będziemy jeździli danym pojazdem i ten otóż dany pojazd będzie sobie naszym środkiem ucieczki i, i wtedy będzie hop siup.
Uła. Ua. Uuu, dobre. Dobre, podoba mi się, czyli będziemy strzelać rakietami, a potem uciekać danym pojazdem. I, i to są wszystkie pojazdy, jakie będziemy testować?
E, ta, wybrałem różne pojazdy wodno-lądowe, bo uważam, że warto testować.
Wow, jest też nasza maszyna latająca!
<laughs> Tak.
Ja cię kręcę, maszyna, która nie posiada żadnych wad. O, jest doskonała po prostu. No, problem jedynie jest takim, że się, o, ciężko się na nią wchodzi, ale jest ognisko.
No.
Panie, dobre.
Co ty, co ty?
Ja tu od razu ognisko rozpalę, żeby już się, już się grzało.
Myślę, że damy sobie dziesięć sekund na ucieczkę. Co ty na to? Dobra.
O, o, żeby się już grzało tutaj, dobra.
piętnaście. Co ty tam robisz?
Ognisko, <laughs> nie no, już roz, ognisko rozpaliłem, żeby się już grzało, co nie?
Tu co, platforma na pierwszy rzut?
Tak, platforma musi być na pierwszy rzut.
Dobra, to szykuj tam silniki, ja wskoczę i lecimy.
Poczekaj, ja, ja tam lepiej już skoczę, bo tu się ciężko wskakuje, dobra.
Dobra, wskakuj.
Dobra, szybko i myk, odpalamy.
Dawaj, odpalaj silniki. O nie, ona nie działa!
O Boże! O nie, ona jest popsuta chyba jednak, jak się okazało.
Bo ona ma te boki zrobione i ona wcale nie działa dobrze.
<laughs> Co poszło nie tak?
O nie. O nie.
No.
Spokojnie, mamy jeszcze trochę czasu. Na pewno sobie poradzimy.
Dobra. Kurde, nie wiem, czy ucieknie.
Schowaj się pod nią.
Dobra, szybko. Ja cię kręcę, panie Plax, nie sądziłem, że tak to się skończy.
O nie. O nie.
Panie Plax, obawiam się, ale nasza platforma...
Nic mi się nie stanie.
Gdzie ty jesteś, panie Plax? Nie widzę cię.
Latam na górze, na wiatrakach, żeby ściągać rakiety. Patrz. O.
O!
<laughs> Oj, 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 oj.
Dobra, teraz musimy ocenić, jaki jest poziom zniszczeń. Bo tak, mam dla pana dobrą wiadomość, ponieważ ognisko jest nienaruszone.
<laughs> Co?
Zobacz, no zobacz, ognisko jest nienaruszone, czyli krótko mówiąc, oprócz tego przetrwała wanna.
O, rzeczywiście. Kozacko.
Więc ogólnie poziom zniszczeń, no ja bym to ocenił na takie pięć na dziesięć względem wytrzymałości.
No. Ja dałbym szansę naszej platformie jeszcze jedną, ale odciął te boczne rzeczy, wiesz?
A, dobra.
Bo one tu wszystko zepsuły moim zdaniem.
Ja cię kręcę. No, kiedyś latało z nimi, nie było problemów, co nie?
<laughs> Tak, jak już było na suficie, no.
<laughs> O nie, czy ty chcesz odciąć ognisko? Nie wierzę, ale dobra, rozpalmy przynajmniej je, żeby się paliło.
Rozpal je, tak.
No. Ja cię kręcę i łazienkę od, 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 ten, od tego.
Po co ci łazienka, jak możesz dostać z rakiety?
Dobra, to odpalaj te rakiety i lecimy znowu, co nie?
Już idę po rakiety.
Zaraz przetestujemy, czy ta platforma wytrzyma nasz atak rakietowy.
Siu. Na, na, na.
Nie wiem, czy wiecie, ma te tutaj antenki to system antyrakietowy oraz ta ręka spowoduje, że na pewno to się, to się, to się nie uda. Dobra, chodź tu, Plak, szybko!
Czemu one już poleciały?
Nie wiem.
O nie, uciekaj!
Dobra, odpalamy się!
O nie, <laughs> zahaczyliśmy!
Dobra, lecimy, jest dobrze!
O nie!
Dobra, wyrównamy się za chwilę!
Wow!
Dobra, wyrównuję!
Wyłącz! O nie!
Albo i nie.
O nie!
Hmm, jak się cofało?
<laughs> O kurde.
<laughs> No.
Wiesz co? Zapomniałem ustawić czasu, nie? To był problem mały.
Ach, no niestety mamy problem.
No.
Problem, nie problem. Generalnie problem jest taki, że tamta platforma z moimi dodatkami bardziej przetrwała atak. <laughs>
Musimy zmienić pojazd chyba, wiesz?
No cóż, no krótko mówiąc, platforma lat nasza latalnicza nie była jednak najlepszym tym.
No.
Ale dobra, to mamy jeszcze inny pojazd.
Tak.
Dawaj teraz tą ciężarówkę taką fajną.
Spoko, nie ma problemu. Dał nam osiemnaście sekund.
O, to będzie dużo czasu, żeby przetrwać.
Biegnij, Bloody.
Tylko jak się do niej wchodzi, co nie?
No, mamy osiemnaście. O, jest klamka. Kliknij klamkę.
O, dobra, jestem.
Dobra, jedź! Szybko!
Dobra, pędzę. O, nawet licznik prędkości ma, to jakaś nowoczesna ciężarówka.
Drzwi zamknij, bo rakieta wleci.
Jak się zamyka drzwi tylko?
Na jedynce.
O, chyba hamulec ręczny wcisnąłem.
Jedź, jedź!
<laughs> No poczekaj, na jedynce?
Startują, o nie!
Nie, na jedynce się nie zamykają drzwi.
O, o nie!
Na jedynce to jest hamulec ręczny, gałganie.
Jedź!
A do czego jest to?
Skręć w lewo, w lewo jedź, bo wjedziemy w górę.
O patrz, mam taki coś, taką, taki promień mogę z tyłu zrobić.
W lewo! W lewo! O nie!
Dobra, nie panikuj!
O! O nie! Głupie rakiety. O, jedna cię lubi.
Ej, dobra.
O.
Musimy ocenić zniszczenia. Chodź, panie Plax. To tak, jak ocenię... Ej, zobacz, nie jest tak źle.
No.
Przetrwało... Co to jest? O, jakiś przycisk przetrwał. Patrz, y, pedał gazu przetrwał.
O.
No.
O.
No, a tak poza tym, jak oceniasz tak, jeśli chodzi o zniszczalność?
To komputer jakiś, a nie, to z rakiety.
No to takie chyba sześć na dziesięć zniszczalności, co nie?
sześć na dziesięć? Ja bym dał dwa majonezy.
No.
Dwa majonezy, ale zniszczalności.
Ta.
A na ile dwa majonezów?
Eee, na dwanaście słoików.
Na dwanaście słoików, ale zniszczalności czy nie zniszczalności?
Z- No.
Bo jeśli zniszczalności, no to słabo niby zniszczyło, a moim zdaniem dobrze zniszczyło nawet, no.
Eee, powiem ci, że dobrze przetrwało, tak.
No to jak dobrze przetrwało, to ja bym dał, czyli, czyli, czyli dobrze przetrwało, czyli słabo zniszczyło.
No. <laughs>
No dobra, to dwa majonezy na dwanaście.
Dobra, dobra.
<laughs>
Popatrz, to deskorolka.
Uuu, ale jaka gigantyczna, jakoś się da nią sterować.
Tylko ją wyceluję lepiej. O, oczywiście, że tak. Każdą deskorolką da się sterować. <laughs> Myślałem, że o tym wiesz.
Ale patrz, siadłem sobie nawet tutaj.
<laughs>
No, o, jest faktycznie sterowność, da się, o faktycznie.
No. Jezus, poczekaj na mnie. Też chcę uciec.
Dobra.
Z- odkryłeś już sterowanie?
Spokojnie, nie denerwuj się. Tak, odkryłem, wsiadaj na deskorolkę.
Dobrze, tylko ustawię czas tutaj.
No, wsiadaj na deskorolkę, jedziemy, przetestujemy, czy ta deskorolka z napisem YouTube przetrwa.
Mamy dwadzieścia sekund. dwadzieścia sekund na ucieczkę.
Dobra, pełna moc. Ej, ona trochę lata w sumie.
O kurczę.
Tu, tu, tak, to jest latająca deskorolka, bo to jest skateboardowa.
Co? Je.
Tu, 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 spokojnie, zaufaj mi.
Uważaj. Skręcaj w prawo.
Patrz.
W prawo.
Problem w tym, że w tym się nie da skręcać.
O nie, w prawo. Przywalimy zaraz.
Spokojnie, zaufaj mi.
O.
Próbuję skręcić, ale jesteśmy zbyt... A, dobra, udało się.
Do tyłu.
Mm-hmm.
Do rady do tyłu, czy nie?
Nie da rady, ma tylko sterowność. Odpal silniki albo nie odpal.
O nie.
Dobra, nic tam nie będzie, przetrwamy!
I wpadłem pod mapę, tak mnie przywaliło.
A ja wyleciałem w powietrze chyba. Chociaż nie, jednak nie wylądowałem.
Ej, domek zbudowałeś. Gdzie ty jesteś?
Dobre pytanie, tak mi się gra ścięła, że nie mam pojęcia.
No, bo jesteś wewnątrz góry, której nie widzisz.
O. Au? A, bo tu góra jest, której nie ma. No to nieźle.
No tak, której...
Jak z niewidzialnej góry, którą nie widzę.
Ej, a widzisz to krzesło? O, już wyszedłeś, tak.
O, wyszedłem chyba. No. No tak, jak oceniasz zniszczalność?
Fajnie. Popatrz, jakie super! Zniszczalność totalnie wypasiona jest.
No czy ja wiem, tam to zniszczyło bardziej, tu jest mniejsza zniszczalność.
Bo to jest większe.
No.
<laughs> Normalnie.
No, ja, ja nie wiem, no, ale generalnie jak oceniasz, ile majonezów dajemy tej zniszczonej rzeczy?
Ja bym dał trzy keczupy.
Czy keczupy? No, ale, ale ładnie przetrwało, zobacz, to się nadal kręci, więc jest całkiem eleganckie.
Tak, tak. Nadal się kręci. O, pa, patrz, krzesło.
Ło, ale zabawa, panie Plax!
Uuu! Siądź sobie na tym.
<laughs> Ale zabawa. Poczekaj, nie mogę wycelować!
Jak dasz radę. E, ło, byłeś blisko.
O kurde, raz siadłem, a potem wysiadłem. Poczekaj, spróbuję jeszcze raz.
<laughs>
Ło, zabawa na całego!
Wow, masz, podgrzeję cię trochę.
O kurde, ale się, ale się zakręciło mi w głowie, panie Plax, już nie mogę się tak bawić.
<laughs>
Zakręciło mi się w głowie.
O kurde. Ojejaj. Musimy wracać do naszego pojazdu, bo tam jest jeszcze jeden fajny pojazd, którym chcemy polecieć do góry.
Dobra, panie Plax, to wracamy.
Góry. Do góry. Chyba że zbuduję samochód, którym tam pojedziemy. Ale pewnie zdążymy tam dobiec, zanim ja wezmę samochód i znajdę.
Dobra, to biegniemy.
Hmm.
Nie, nie, samochód będzie szybszy.
Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Siadaj i jedź. Siu, prra.
Jedziemy sobie elegancko, no.
Uuu.
Samochód to jest szybciutko. No jesteśmy tutaj koło naszej bazy wypadowej.
No. Konkret. Siu. Pyk, jestem, dzień dobry.
Dobra. To co teraz? Tutaj latający statek, tak?
Odlatujemy. Tak, tylko ja zrobię rakiety. No ty już grzej silniki.
Dobra, to zrób rakiety.
Zaraz tam wbiegam i odlot robimy. Platforma. E, hmm, e.
Hmm. Co to jest za urząd?
No.
Nie, nic. Zastanawiam się, co to tutaj za tylne silniki są tutaj w ten... Jest jakiś w kuchni, jest jakiś przycisk. I nie wiadomo, do czego jest odpowiedzialny.
Hmm. Spokojnie, mamy dużo czasu.
No.
A i ty siedzisz już na fotelu?
Tak, siedzę.
To odlatujemy. Bo myślę, że zaraz rakiety ruszą.
Lecimy sobie. Co się dzieje, panie Plax? Dla...
Lecimy.
A, lecimy tak. O kurde, dziwnie lecimy trochę, powiem, panie Plax.
Czemu?
I... No nie wiem.
Siądź sobie! Nie, nie wyskakuj.
O kurde! No już zapu... Nie wiem dlaczego, ale yy, dziwnie mi...
Usiądź sobie.
Próbuję usiąść. Uff, udało się.
Ło.
O kurde, jak dziwnie laguje ta gra. Jest coraz bardziej bezpieczna.
Masz mało F P S-ów?
To nie wiem, ile ma F P S-ów akurat, ale tak zacina, że tu się czasami teleportują.
Wow!
Nie, rakiety!
Jeny, ile tego jest!
Dobra, uciekaj! Wysiadłem i
Wow! Ojej!
Wysiadłem! Panie Plax! No, moje krzesło chyba nie przetrwało tej apokalipsy jednak.
Ej, Bladi, bo ja lecę dalej, ale twojej połowy nie ma już z nami.
No właśnie, słyszałem, że mojej połowy nie ma, moja połowa, jakby to powiedzieć, no odpadła i poleciała w nicość, tak mi się wydaje.
O nie. Ja dalej lecę, jedna rakieta mnie przytula, a druga mnie goni.
<laughs>
O kurde.
Dobra, nie mam wyboru, będę musiał do ciebie dolecieć. Tu, tu, tu.
Musisz mnie uratować.
No już do ciebie, już biegnę, panie Plax, trzymaj się tam!
O nie!
Lecę na ratunek!
Dogoniła mnie ta rakieta. O, jeszcze jedna.
Będę...
Dobra, już nie ma co ratować.
No. To? Nie gadaj głupot, złapię cię w powietrzu, jak w filmach!
Ta. Jeszcze jedna mnie goni.
Dobra, złapię cię w powietrzu, muszę tylko wsiąść do tego samolotu, którym nie umiem prowadzić.
Gościu. O nie.
Lecę na ratunek, panie Plax, tu, tu, tu.
Wow. Huh.
Dobra, zachodo! Jak to się steruje? Jak to się wruwa w, w górę?
<laughs>
Tak się leci w rulę, lecę, panie Plax! Trzymaj się!
Minęliśmy się już.
Tak, naprawdę?
A, ale leć spokojnie, nie goni cię na pewno żadna rakieta.
Tero, ej. Mm, tu, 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 tu. Myślę, że tak.
A to mnie goni.
No nie.
Ach, dobra.
Groźny wypadek to był bardzo, powiem ci.
Dobra, sterowność tym samolotem jest na najwyższym poziomie, ale już się nauczyłem nim prowadzić, panie Plax.
Ale tam prawie uciekliśmy.
No, dobrze szło, co nie?
Naprawdę dobrze szło. Muszę chyba wyczyścić mapę, bo troszeczkę jest syf.
Troszeczkę jest burdel.
Troszeczkę.
O, ale ulga, co nie?
No.
Nagle się tak spokój zrobiło.
Ta. Wróciły F P S-y i wszystko.
No, wróciło F P S i wszystko wróciło, radość. <laughs>
Radość z grania jest wielka.
To co teraz jeszcze, jaką pomysł przetestujemy jeszcze?
Ja bym zrobił drugie podejście do tego latacza, bo on bardzo dobry był.
Dobra, to tym razem siądę, gdzie by tu usiąść, co nie?
Może z przodu sobie zbuduj krzesło drugie.
Tak też zrobię.
Ta. Dobra, mamy dziewiętnaście sekund. Mam nadzieję, że zbudowałeś już krzesło.
Tak.
Bo <laughs> jakie krzesło.
Dobra, dawaj. <laughs> Fotel zbudowałem.
O nie.
No.
Lecimy! Uuu, Orient rakiety przelatuje.
To nie.
Ru, ru.
Dobra, lecimy. Tu, tu, wielka ucieczka od rakiet. Ej, jakby tak popatrzeć z przodu, to ten statek ma takie oczy z jak tych, co nie?
Bardzo. No.
Z tych, tych, tych płomieni.
O.
Takie oczy jakby ma.
Oczy ma.
Ej, rakiety fruwają do nas szybko, panie Plax!
Może. Dobra, pędzę!
Dobra, unik teraz!
Wow! Wybucha... Unik! Wow!
Unik! O cholera.
O nie, wypadłem!
Ja chyba też wypadłem.
I...
No nic, co, co poszło nie tak?
Nie wiem. Ja myślę, że tam za słabe są silniki, wiesz?
<laughs> Chyba tak, nie da się uciekać.
Ja bym dał ostatnią szansę,
A może tym samolotem lepiej?
ale...
Samolotem tam to dobre będzie.
Bo popatrz.
No dobra, pokaż.
Jak masz coś... Oj, spadło ci coś na głowę?
Nie.
<laughs> Nie.
<laughs>
Bo tu są silniki odpychające i one są po prostu za słabe chyba.
No.
Ja myślę, że tu potrzeba troszeczkę mocniejszy silnik dać.
Dobra, to dawaj mocniejsze silniki i teraz to nie ma opcji, żeby nam nie wyszło, panie Plak.
I wtedy będzie kozak. Ta. By moim zdaniem będzie super kozak trzy tysiące, jak tu odpalę parę silniczków. To, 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 to.
Dodaj jeszcze symulator gracza w kuchni, żeby g-, g-, rakiety też tam trochę leciały.
<laughs> Myślisz, że to dobry pomysł?
<laughs> Tak, to jest najlepszy pomysł, zaufaj mi.
Okej.
<laughs>
Poczekaj momencik.
Dobra, widzę jak tam majstrujesz sobie przy silniczku.
Mo, majstruję bardzo. Myślę, że to turbo będzie turbiaste.
Nie. No.
Tak. Switch. Siup. Pyk. Syk. I do fotela. Myk. Dobrze.
Dobra.
Symulator gracza, mówisz?
Tak, żeby był w kuchni też, no.
Okej. Dam ich kilka. Dam je na górze, żeby nam nie ścigały. Na górze i na dole i po bokach.
No i teraz...
I to będzie duża szansa, że nas nie trafi akurat.
Dokładnie, więc y, mi się wydaje, że to idealny plan. Zobacz, jak usiadłem elegancko.
Już, już patrzę, poczekaj.
<laughs> Tak jest, tak się wygodnie siedzi, okazuje się. To jest najwygodniejszy sposób siedzenia.
<laughs> No fajny masz sposób siedzenia.
<laughs> Widzisz, wszystko widzę teraz dzięki temu.
Dobra, mamy dwadzieścia sekund dosłownie. Pora uciekać.
Dobra, odpalaj, leć, panie Plax.
Uuu, patrz na to, turbo.
O kurde, a faktycznie jest turbo. Panie Plax! Panie Plax! Panie Plax!
<laughs>
Ja ci... Au, au, drzewo. Dobra, nie przejmuj się, utknęliśmy na drzewie, będzie dobrze.
O nie, wcale nie utknęliśmy.
Dobra, o... Utknęliśmy na drzewie?
O, wyrwałem nas, dobra.
Dobra, jest git! Dobra, dobra, opanuj to.
Uh, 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 próbuję, próbuję.
Dawaj w górę bardziej, bo rakiety zaraz będą na nas lecieć. Widzisz te rakiety?
Jo.
Czy one już lecą, czy jeszcze nie?
Tak, lecą, turbo. O, nie mają szans.
O, lecą, dobra, zgubiliśmy je! A, dobrze, patrz, bi- biją się wzajemnie!
Ło, atakują się ze złości.
Dobra, uwaga, będzie musiał zawracać za chwilę!
Uuu.
Uważaj, leci do szybko, turbo!
Trrr. <laughs>
Wow, ale uciekliśmy tym rakietą.
O kurde, jak to pędzi, gościu.
No, to jest najszybsza platforma, jaką chyba kiedykolwiek stworzyliśmy, co nie?
Ło. Ta.
Dawaj, szybko uciekaj!
<laughs>
Nie wiem, czy wiecie, tą platformę sami ręcznie budowaliśmy od zera.
O ja. Do, od zera, od zera, do youtubera.
No, główną koncepcję ja oczywiście miałem.
Hu. Nie, <laughs> tak było.
<laughs> Uważaj za tą rakiety turbo!
<laughs>
<laughs> Mało brakowało, co nie?
A, nie mają szans, teraz co mogą, wiesz, zaskoczyć.
I patrz, jestem do przodu. Mówiłem, że to dobry pomysł. <laughs> Żeby fotel tak zamontować.
<laughs>
<laughs>
Tak jest.
O, zobacz, jestem już do przodu. Widzisz, mówiłem ci, że dobry pomysł, żeby tak fotel zamontować.
O.
<laughs>
Patrz, biedne małe rakietki. Dogoniły nas.
Ha, nic nie mogą nas zrobić.
Oj, ojej, zepsuły nam całe turbo.
Dobra. Oj tam.
<laughs> No.
Nic poza tym, żaden zero uszkodzeń, poza jednym jednym.
O, ta jedna chyba jest przyjazna, popatrz, nie wybucha.
No, ta jedna to się chce z nami zaprzyjaźnić. Dokładnie, nazwiemy ją Temek.
O.
Przemek będzie miała na imię.
Cześć. Oj.
Ej, Luz, zobacz, na razie trzymamy.
Hej!
Easy.
No i jak my mamy pełną kontrolę nad statkiem?
Pełna kontrola. Mogę wyjść, czy się bo... O kurde.
O kurczę, co to było?
Nie wiem. Myślisz, że mógłbym tu wyjść bezpiecznie, czy to jest niebezpiecznie?
Myślę, że nie byłoby to bezpieczne, ale warto spróbować. <laughs>
<laughs> No nie, zawsze to samo. <laughs> To co, panie Plax, chyba będziemy kończyć jakoś ten odcinek, co nie?
To tyle, tyle w tym materiale.
Tyle w tym materiale. Elo!
Cześć!